Cześć, witamy w kolejnym odcinku The Blogger Show. Z tej strony Kolumbia Powiatowy, z drugiej strony kamery mamy Tomka Rysia, który też dzisiaj będzie się udzielał, także nie będzie powtórki z zeszłego tygodnia. Tomek Ryś będzie, będzie, będzie po prostu mówił. Dzisiaj wizytujemy w Sopocie, gdzie siedzimy obecnie w ogródku browaru Sopot, Sopot, nowego tworu piwnego na polskiej scenie piwnej. E, szczerze mówiąc, możemy spojrzeć tutaj na taką ulotkę. Browar Sopot oferuje obecnie trzy piwa: piwo dworcowe, piwo plażowe, piwo Monciak. Na pytanie obsługi, gdzie znajduje się browar Sopot, nikt nie potrafi odpowiedzieć. Usłyszałem, że znajduje się w Gdańsku, piwo warzone jest w Gdańsku, ale gdzie, też mi nikt nie potrafi odpowiedzieć. Także pozostawmy to na kanwę tajemnicy. Ja w, obecnym, w obecnej chwili sączę sobie piwo ciemne. Jest to piwo dworcowe. Jest to piwo dworcowe, tak można powiedzieć. Tak jak się dowiedziałem o pani z obsługi, jest to piwo takie słodkawe, karmelizowane, dosyć, dosyć mocno alkoholowo i tym podobne rzeczy. Jak w smaku? Ano zobaczmy. Faktycznie jest słodkie, jest mocno karmelizowane. W zapachu, w zapachu całkiem podobne, całkiem podobne. Co chciałem powiedzieć, na myśl przywodzi piwa z Trzeciewnicy koło Nakła, czyli z browaru Krajan. Czy tak jest naprawdę? Nie mi to osądzać, nikt tego nie wie, nikt tego mi się nie chce pochwalić, także nie wiem. Piwo dworcowe pachnie trochę torami. Czuć taki jak gdyby aromat odjazdu pociągu w stronę Trzeciewnicy, w kierunku Nakła i tym podobne rzeczy. Czy to jest dobry kierunek? Nie wiem, nie wiem. Piwo jak na upalny dzień pije się, pije się niezbyt ciężko, też słodycz tego piwa dosyć mocno przeszkadza i niestety e, nie powiedziałbym, że jest to piwo sesyjne. Wypiłem raptem jedną trzecią tego kufla, dedykowanego zresztą, proszę spojrzeć. Tak, jest logo browaru Sopot, jest data powstania dwa tysiące trzynaście, a jest też nazwa Browar Sopot. Nie ma nic o tradycjach średniowiecznych, ale to akurat pochwalam. Tak. Logo całkiem ładne. Mamy inicjały B S, Browar Sopot. Mamy jakieś tam kłosy e, zboża. Całkiem, całkiem, całkiem to przyjemnie wygląda. A Jak się zadomowił browar Sopot? Nie wiem. Patrząc na klientelę, na obłożenie ogródka piwnego, myślę, że on się przyjął, tak? Myślę, że się przyjął, myślę, że klienci to zaakceptowali. Może nie do końca wiedzą, co piją, z którego browaru, tak? Bo wiemy wszyscy dobrze, że w Sopocie browaru nie ma. No ale można wypić piwo z tego browaru, którego nie ma, tak? Jakby to powiedzieć, a browar coś w stylu terra incognita, tak? Ziemia nieistniejąca. No nie wiem. Dla mnie, dla mnie piwo może być, tak? Na letnie upały na pewno niezbyt dobre, akurat te, które ja wziąłem, tak? Bartek będzie omawiał piwo Monciak, piwo filtrowane, jasne. Zobaczymy, co on na ten temat powie, czy mu się spodoba, czy nie. Tyle ode mnie na razie. Pozdrawiam z ogródka browaru Sopot. Sopot Rules, tak? Piwo z, z browaru Sopot.
Nie Rus.
Nie do końca rules, tak? Cześć, trzymajcie się, do następnego razu.
Cześć. Jak już Tomek wspomniał, mi przypadło w ocenie piwo Monciak. Jest to piwo filtrowane, jasne. Jak widzimy, kolor jest całkiem ładny, złocisty, głęboko złoty. Bardzo ładnie to wygląda. Piana niestety <clears throat> nie była zbyt trwała, dosyć szybko opadła, zostawiła tylko taką małą obrączkę. Zobaczmy, jak jest w aromacie. No, aromat jest słodowy. Przede wszystkim chmielu oczywiście tutaj nie ma, nie ma szans, żeby uraczyć. Jest, są, są jakieś, jakieś nuty słodkie, takie estrowe, także coś tu musiało pójść nie tak przy fermentacji. No i jest wyczuwalny D M S. Ten D M S świadczy, znaczy przysuwa na myśl również u mnie browar Krajan. Oczywiście są to przypuszczenia, bo nikt tak naprawdę tego nie wie, możemy tylko gdybać i strzelać. Oficjalnie browar Sopot, no dobra, już Tomek powiedział na ten temat sporo, zobaczmy, jak jest w smaku. No, profil słodowy zdecydowanie, e, dosyć przyciężki. E, nie ma, nie ma jakiejś takiej kontry goryczkowej, która by tutaj go równoważyła. Piwo się pije średnio przyjemnie. Jest też ten posmak taki lekko warzywny, który jest dosyć, dosyć uciążliwy, przynajmniej dla mnie. Ja nie za bardzo lubię takie piwa, a właśnie browar Krajan się charakteryzuje takim czymś.
Wysycenie jest bardzo delikatne, to jest na plus, piwo nie zapełnia. Natomiast wielkiej przyjemności z picia nie ma, no po prostu jest zimne i to jest plus. Na takie lato, na, na, na ciepły dzień może być, natomiast mogło być troszkę lżejsze, no i ten, ten posmak D M S-u jest, jest na tyle przyciężki, że, że mi już, mi już to przeszkadza. Także no, yy, raczej to będzie moje pierwsze i ostatnie spotkanie z tym piwem, przynajmniej z piwem yy, z Krajana po, pod nazwą Browar Sopot. Spróbowane, zaliczone, nie spodziewałem się niczego lepszego. No, jak widać, turystom się podoba i myślę, że tutaj ten, ten pomysł tutaj spełni swoją rolę, przynajmniej do czasu, kiedy w Sopocie nie pojawi się prawdziwy browar. No póki co jest jak jest, no kto będzie w Sopocie, może przyjść, zobaczyć, sam, samemu skosztować i ocenić, czy taki pomysł ma sens i ma ręce i nogi. No, ja do końca nie jestem przekonany, no ale biznes się rządzi swoimi prawami. Także to tyle ode mnie. Pozdrawiam.
Jeszcze jedno słowo ode mnie, czyli od Kolumbii, waszego ulubionego. W rozmowie z panią, która obsługuje tutaj ten ogródek, sympatyczną dość zresztą, dowiedziałem się, że podobno browar Sopot ma mieć swój własny browar tu w Sopocie w przyszłym roku. Co z tego wyniknie, jak to będzie wyglądało, tego nie do końca, te, tego, tego nie sposób mi jest wyrokować w tym momencie. Miejmy nadzieję, że, że jeśli powstanie taki browar w Sopocie, to powstanie i że piwa, które obecnie są w ofercie, zostaną zastąpione ich własnymi piwami, które mam nadzieję, że o niebo będą lepsze, smaczniejsze. No oczywiście w większości turysta, widząc coś nowego, co się nazywa browar Sopot, kupi wszystko, no ale mam, mam nadzieję i życzyłbym sobie, żeby kupował naprawdę zacne piwa, a nie piwa, które no niestety tak, są klonami, a poza tym no e, nie do końca są to jakościowo piwa, że tak powiem, z górnej półki, tak?
Nie klony, kolejne klony, nudne. Tak jest.
A tego Sopotowi i Trójmiastu szczerze życzyłbym i mam nadzieję, że w przyszłym roku, jeśli ten browar wypuści swoje pierwsze piwo, że zostaniemy zaskoczeni in plus, a nie in minus.
Żeby, żeby tylko historia się nie skończyła tak jak z Łebskim, który też planuje wypuścić, otworzyć browar.
Serdecznie pozdrawiam.
Zobaczymy, jak to wszystko będzie, nie?
Zobaczymy. Na razie ahoj z Sopotu.
Życzymy powodzenia.
Tak.
<laughs> Pozdrowienia.
Tymczasem.